W Warszawie protest ojców, którzy po rozwodzie chcą zachować bliski kontakt z dziećmi. Twierdzą, że ich prawa są ignorowane. Domagają się interwencji Ministerstwa Sprawiedliwości. Małgorzata Mielcarek.
Wiele się mówi o dyskryminacji kobiet, ale wciąż zbyt mało uwagi poświęca się nam, ojcom. Takie zdanie dziś wybrzmiewa na ulicach Warszawy. Protest ojców głośno sprzeciwia się wobec coraz powszechniejszego ich zdaniem zjawiska alienacji rodzicielskiej, czyli w praktyce, jak mówią, eliminacji ojców z życia dzieci.
Z córeczką.
Nie widział pan swojej córki Zuzi dwieście sześć dni.
Żona się wyprowadziła, ją zabrała. Ogranicza mi kontakty.
Częściej mówi się o niepłaceniu alimentów przez ojców.
Raczej reprezentujemy tych ojców, którzy chcą opiekować się dziećmi, chcą na nie łożyć.
Też mówimy o prawu dziecka do obojga rodziców, żeby dziecko miało mamę i tatę po rozwodzie.
Według danych organizacji, które zajmują się alienacją rodzicielską, liczba ojców, którzy się do nich zwracają po pomoc, ma wzrastać, bo wzrasta też liczba tych, którzy chcą bardziej angażować się w życie swoich dzieci. A liczba takich spraw przed sądami rodzinnymi w tej chwili ma sięgać nawet stu tysięcy. Niektóre z nich trwają latami. Dlatego niektórzy protestujący są tutaj po raz kolejny i to całymi rodzinami.
A to jest, proszę pani, transparent z poprzedniego Marszu Rodziców. Wtedy było tu tyle dni, dzisiaj jest już to tyle. Przez dwa lata mojego obecnie sześcioletniego synka widziałem dwie minuty.
Biegnij do nas, kochana babciu. Zaraz do ciebie wrócimy w tej chwili. Nie, nie chcą nas widzieć.
Nawet jeśli sądy niekiedy przyznają nam opiekę, nie jesteśmy w stanie tego wyegzekwować, mówią protestujący. Dlatego teraz oczekują interwencji od Ministerstwa Sprawiedliwości.
Są prace, które podejmowane są zarówno w Departamencie Ministerialnym odpowiedzialnym za sądownictwo rodzinne, jak i powołana komisja kodyfikacyjna.
Jak zaznaczają protestujący, nie jesteśmy tu przeciwko kobietom, matkom. Nie jesteśmy tu też tylko w swoim interesie. Jesteśmy tu przede wszystkim w interesie dzieci. Dla Faktów Małgorzata Mielcarek.